Powierzchniowe utrwalenie emulsją asfaltową dróg gminnych w miejscowościach Ciepielewo, Głódki, Orzyc. Została, została powołana komisja zarządzeniem wójta numer czterdzieści dwa na dwa tysiące dwadzieścia z dnia czternastego lipca w sprawie powołania komisji przetargowej do oceny i wyboru ofert o udzielenie tego zamówienia. W skład komisji wchodzą następujące osoby. Andrzej Dudzik, przewodniczący komisji, Przemysław Kłos, sekretarz komisji, Justyna Godecka, członek komisji. Kwota, jaką zamierzamy przeznaczyć na sfinansowanie zamówienia, to sto dziewięćdziesiąt pięć tysięcy czterysta osiem złotych i osiemdziesiąt siedem groszy brutto. Dzisiejsze otwarcie ofert odbędzie się zgodnie z zapisami specyfikacji istotnych warunków zamówienia za pośrednictwem transmisji online. Także przystęp, przystępujemy do otwarcia ofert. Zgodnie z dokumentacją o dwunastej trzydzieści możemy otworzyć oferty. Minęła dwunasta trzydzieści, także otwieramy w kolejności złożonych ofert. Wpłynęły dwie oferty. Przemku, otwierasz później drugą, teraz tylko kilka odczytam. Oferta numer jeden to oferta firmy Budomost Spółka z o o za Szosa Baranowicka trzydzieści siedem, piętnaście pięćset dwadzieścia jeden Budomost, osiemdziesiąt dwa tysiące dwieście sześćdziesiąt dwa złote i dwadzieścia sześć groszy. W drugim kryterium wykonawca zaoferował pięcioletnią, pięcioletni okres gwarancji. Oferta numer dwa to oferta firmy Z U H Sebut, magister inżynier Sebastian Piętka, ulica Reuta szesnaście B zero sześć czterysta Ciechanów. Łączna cena oferty to dwieście czternaście złotych dziewięćset dwadzieścia siedem. Wykonawca w drugim kryterium zaoferował pięcioletni okres gwarancji. W naszym budżecie. Także po w o wyborze oferty, a w tej chwili